Z Ewangelii Świętego Łukasza. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziewięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Tematem przewodnim tej dzisiejszej Ewangelii jest rzeczywistość dziękczynienia, oddania chwały Bogu za to, co Pan Bóg czyni w życiu człowieka, zobaczenia tego i zwrócenia się do tego kogoś przez duże T, przez tego, który, który stoi za tymi wszystkimi uzdrowieniami, temu, któremu jesteśmy winni wdzięczność. Z tego dobrodziejstwa uzdrowienia doznało dziesięciu ludzi. Jeden był tym, który wrócił i podziękował. Najpierw jednak wszyscy mają, z jednej strony mają tą chorobę, mają ten krzyż, mają to cierpienie, które niosą, i z drugiej strony, że zwracają się do tego kogoś, kto może im pomóc, do Chrystusa. Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. I zostają oczyszczeni. Zostają oczyszczeni z czegoś, co jest tą rzeczywistością, chorobą zewnętrzną, trąd, potworna choroba, ale to jest ta choroba ciała. I oni nie wrócili, przynajmniej dziewięciu nie wróciło, żeby, żeby oddać chwałę Chrystusowi, żeby mu za to podziękować, bo oni niejako zostali tylko uzdrowieni zewnętrznie. Natomiast jeden został uzdrowiony wewnętrznie, został uzdrowiony ze ślepoty. To jest ten Samarytanin, który zobaczył że został uzdrowiony i też zobaczył, skąd to uzdrowienie idzie i ma odwagę, nawet wbrew temu, co, co powiedział Chrystus, wrócił do Niego i podziękować Mu. Oczywiście Ewangelia uczy nas, że zrobił to dobrze, że on nie sprzeciwił się Słowu Bożemu, słowu tego przesłania, które wypowiedział do niego Chrystus, tylko je właściwie zinterpretował. Powrócił, ponieważ zauważył, czy rozpoznał to, o czym Chrystus powiedział: idźcie, pokażcie się kapłanom. I podczas uzdrowienia ten właśnie Samarytanin, ten jedyny, zobaczył tym kapłanem, który, który ich uzdrowił, jest Jezus Chrystus, że to temu kapłanowi należy się teraz pokazać, że od niego płynie teraz ta, ta moc Boża, moc uzdrowieńcza. Dlatego idzie i spełnia w, w pełnej głębi, w pełnej y, harmonii z tym słowem, które powiedział Chrystus: idźcie, pokażcie się kapłanom. Pokazał się, pokazał się najwyższemu kapłanowi Jezusowi Chrystusowi. I <clears throat> to jest właśnie teraz to dziękczynienie. To jest to, czego Chrystus też od nas oczekuje, żebyśmy byli tym Samarytaninem, żebyśmy byli tym, który rozpozna to dziękczynienie, rozpozna dobrodziejstwo i wróci z dziękczynieniem do Chrystusa. Problem na pewno nasz jest, że my z łatwością przyjmujemy tyle tych darów, setki, dziesiątki darów każde, każdego dnia, nieustannie, które do nas wpływają, ale tego nie widzimy, że się do tego przyzwyczajamy, że traktujemy to jako rzecz normalną. Zobaczyć wielkie dzieła, które Pan Bóg uczynił w naszym życiu. Przedwczoraj rozmawiałem z moimi przyjaciółmi, których spotkałem po dwudziestu dwóch latach, którzy odegrali ogromną rolę w moim życiu, też w moim życiu religijnym, w moim życiu zakonnym, w mojej drodze wiary do Pana Boga. I mogłem na nowo słyszeć, na nowo i plus tego, co się w międzyczasie wydarzyło w ich rodzinie, jak z jakąś ogromną wdzięcznością, miłością mówią o tym, co Pan Bóg uczynił w ich życiu. W tej chwili mają, nie wiem, gdzieś koło siedemdziesięciu pięciu lat. W roku ubiegłym obchodzili pięćdziesięciolecie małżeństwa i jakoś z taką ogromną radością dzielili się. Mieli ośmioro dzieci.
Przynajmniej tylu, ty, tyle dzieci żyje, na pewno jedno, jedno dziecko już mają w niebie, ale ośmioro żyje. Najstarszy jest prezbiterem, jest kapłanem. Jedna z najmłodszych tych, tych dziewcząt jest jeszcze nie stanu wolnego, jeszcze nie wyszła za mąż. Ten najmłodszy jest chyba gdzieś w wieku, myślę, że nie ma jeszcze trzydziestu lat. Mają trzydzieści siedem wnuków. Z jaką ogromną radością o tym mówili, z, jakim, z jaką dumą. Najstarsza córka ma, ma tych dzieci trzynaścioro. Ci najmłodsi mają trójkę, czwórkę dzieci. Więc jest możliwość, że, że tych dzieci będzie, będzie jeszcze więcej. W tym roku mówili, ochrzcili czwórkę, czwórkę wnuków tylko w tym roku. To niesamowita rzecz, ale, ale też ich świadectwo, które mówili, że przed laty spotkali Pana Boga. I, i tak jak ten dzisiejszy trędowaty, mówili jasno, Bóg nas wyciągnął z grzechu, myśmy przyszli do Pana Boga, bo byliśmy od Niego daleko, nawet jeśli mniej czy bardziej chodziliśmy do kościoła. Nasze życie było życiem pogańskim, życie, życiem takim no, opartym tylko o ten, o ten świat, takim drobnomieszczańskim. Pan Bóg ich, ich znalazł. W jaki sposób Pan Bóg połamał też te, te ich przeszkody, uprzedzenia, które mieli do Kościoła i tak dalej. Zawierzyli temu Kościołowi, otworzyli się na życie. To też jeden z, z jakichś takich momentów tego dopuszczenia Pana Boga do ich, do, do ich życia. I widzieli, widzą to, w jaki sposób Pan Bóg naprawdę pokazał swoją wielkość. Dzisiaj myślę, że jak patrzę na nich, że y, można by o nich powiedzieć już to słowo, które zostało wypowiedziane przy śmierci Abrahama. Abraham miał sto siedemdziesiąt pięć lat, jak, jak umierał, im jeszcze brakuje setka do, do tego momentu. Ale o Abrahamie było powiedziane to, co każdy człowiek, obojętnie ile żyje, może doświadczyć, że umierał syt życia. Był właśnie tym człowiekiem spełnionym, był napełniony tak jak oni. Widzieli ten swój grzech, widzieli ten swój trąd.
I otrzymali ogromne światło na ich życie, na ich małżeństwo, na ich rodzinę, na, na Kościół. Tym światłem dzielili się też z innymi. Ja jestem tego też w jakimś stopniu owocem, że mogłem uczestniczyć w tej ich wierze, że oni mi tę wiarę też przekazywali. Ale oni też spotkali tego Chrystusa kapłana, że oni do tego kapłana wrócili, że oni rozpoznali, skąd to życie przychodzi i dzięki temu to życie przeżywają, przeżywali i przeżywają, mam nadzieję, że do końca przeżywać będą jako to życie w tym, w tym pokłonie wobec, wobec Chrystusa, we wdzięczności za wszystko, co Pan Bóg w ich życiu uczynił. To jest to dziękczynienie, przykład tej, tej rodziny, tego małżeństwa, ale to jest właśnie pytanie, które Pan Bóg też nam daje, kwestia do naszego przemyślenia, naszego otwarcia oczu, do tego naszego uzdrowienia, żebyśmy mieli właśnie te oczy, które widzą działanie Pana Boga w ich życiu, że wszystko jest cudem, że, że Pan Bóg jest dobry, że Pan Bóg to, co chce uczynić, to przyprowadzi nas do siebie, że wtedy my jesteśmy tymi ludźmi szczęśliwymi, nie kiedy wypełniamy prawo, nie, nie kiedy taplamy się nawet w tym naszym trądzie, cokolwiek innego. Szczęśliwi jesteśmy wtedy, kiedy jesteśmy blisko Chrystusa, kiedy możemy Mu oddać, dać cześć, kiedy jesteśmy ludźmi pełnymi wdzięczności. Ale wobec tego konkretnego kapłana, wobec Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, nie gdzieś tam, wobec Niego, że Jezus Chrystus jest Panem, przed Nim się zgina każde kolano, Jemu jednemu niech będzie chwała na wieki. Amen.